Halo, kłaniamy się Państwu w pas ze stadionu, na którym już za chwilę ciekawie zapowiadające się spotkanie. Nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentowania tego meczu razem z Jackiem Laskowskim. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Legia Warszawa zmierzy się z Zagłębiem Lubin.
Każdy mecz piłkarski to osobna historia, więc ciekaw jestem, jaką dzisiaj napiszą zawodnicy. Mamy powody spodziewać się meczu, który będzie się oglądało z przyjemnością.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. Wygląda na to, że trener ustawił zespół w ofensywnym ustawieniu jeden cztery pięć jeden.
Tak, szykuje się batalia o środek pola, spore zagęszczenie w pomocy, ale ci zawodnicy na pewno będą się przemieszczać pod pole karne, by wesprzeć osamotnionego napastnika. To bardzo elastyczna taktyka, bo formacja może w mgnieniu oka zmienić się w jeden cztery trzy trzy.
Widzimy teraz, w jakim składzie przystąpi do tego spotkania Zagłębie Lubin. Trener postawił chyba na tradycyjne jeden cztery pięć jeden, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
No i gra ruszyła. Popatrzmy. Tak, to podanie mija wszystkich zainteresowanych. Mamy out. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Błąd. Tracą piłkę. Ale uwaga, proszę Państwa, teraz kapitalna piłka. Obiecujący, groźny atak, ale jeszcze lepsza interwencja. Przytomne zachowanie w obronie. Zagłębie zdobywa przestrzeń na skrzydle. Cierpliwie teraz na granicy pola karnego szukają luki. Co teraz zrobi? Zacentruje? Tracą teraz piłkę. Bardzo źle podał.
Przemieszcza się bliżej środka. Zablokowany ten strzał. Naprawdę udana interwencja. Żywec indywidualnie przeniósł ciężar gry na połowę rywala. Nie przeszła teraz piłka po dośrodkowaniu. Skutecznie ją zablokował. Makowski. I teraz wymień... Uwaga, wychodzi sam na sam! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Jest decyzja arbitra. Rzut wolny przyznany dla piłkarzy Legii Warszawa. Sokołowski. To podanie powinno znaleźć partnera. jeden zero! Następne gole są chyba tylko kwestią czasu.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Świetna praca przy tym podaniu, dokładne dogranie wprost na nogę, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
No to mamy jeden do zera. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Wieteska. Slisz. Wszołek. Powoli teraz, cierpliwie podają piłkę. Czyhają na błąd. Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać?
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka. Przy takiej centrze nie trzeba się było nawet szczególnie wysilać. Nie musiał podskakiwać, wystarczyło, że ruszył dobrze głową i piłka zatrzepotała w siatce.
Na razie dwa zero. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg.
Robi się coraz groźniej. Czy teraz zaczną odrabiać straty? Nieudane uderzenie. To wcale nie jest łatwo tak strzelić technicznie.
Na treningu pewnie jest inaczej, ale w meczu trzeba sporego opanowania, żeby umieścić piłkę dokładnie tam, gdzie się zaplanuje. Tu wyszło to kiepsko.
Artur Jędrzejczyk. Jędrzejczyk. Mateusz Wieteska. Ależ teraz przegląd pola. Dobrze się zapowiadał ten atak, więc po faulu sędzia może tu sięgnąć po kartkę. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Trzeba się tutaj było wyciągnąć. Piękna obrona. Nie ma wrzutki w pole karne. Uderza na bramkę. I tak, gol! A więc zwiększają przewagę do trzech bramek.
Przyjrzyjmy się na powtórce, co tutaj zrobili po tym wznowieniu z narożnika boiska. Cisnął tam futbolówkę strzelec, uderzając przy krótkim słupku.
Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Żivec. Sasza Żivec. Ma sporo miejsca. Czy dośrodkuje? Piłka poza boiskiem. Out dla Legii. Sokołowski. Zrobił sobie miejsce. Będzie chyba centrował. Schodzi teraz ze skrzydła do środka. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Zagranie na klepę. Krótko. Bartosz Slisz. Ależ niespodziewana bomba z daleka! Było naprawdę niebezpiecznie.
Gdyby to tylko leciało w światło bramki, mielibyśmy chyba wyjątkowo efektowne trafienie. Cóż to była za petarda.
Żivec. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Piłka posłana na dalszy słupek. Mateusz Wieteska. Sokołowski. Johansson. Będzie centra, czy raczej zejdzie do środka? Co teraz zrobi? Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
Spójrzmy raz jeszcze na tę bramkę. Cóż, no po prostu nie może sobie pozwolić na takie błędy w ustawieniu. Przecież to kryminał, Tomku. Nie zdziwię się, jeśli w następnym spotkaniu między słupkami zobaczymy kogoś innego.
I po tej bramce jest cztery zero. Zagłębie ma trochę miejsca na skrzydle. Ze skrzydła zagrywa nieco do tyłu. Zagrywa na dalszy słupek. Lecz bramkarz jest czujny, bez problemu wyłapuje to zagranie. Dobra interwencja. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Johansson. Artur Jędrzejczyk. Wieteska. Jędrzejczyk. Mateusz Wieteska. Bartosz Slisz. Sokołowski. Wieteska. Slisz. Sokołowski. Piłkę przyjmuje Robert Pich. Johansson. Ale strzał zablokowany. Nie, błąd.
Wieteska.
Legia przeważa, jeśli chodzi o posiadanie, rywale chwilami bezradni i znajduje to odzwierciedlenie na tablicy wyników. Obrona przeciwników nie bardzo potrafi poradzić sobie z ich ciągłymi atakami, wspieranymi przez dobrze... Zaraz, zaraz, to może być bramka.
Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Dobrze teraz zagrana piłka, robi się ciekawie. A teraz kontratak, jak to rozegrają? Sasza Żiwec. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Zagłębie Lubin oddaje piłkę. Ładne dogranie na dobieg. Piłka dociera do adresata, będzie ciekawie. Nie do wiary, tu mogło być naprawdę groźnie. Atakujący zostaje powstrzymany w sytuacji sam na sam z bramkarzem. Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję. Ależ teraz podanie w uliczkę. Blokuje ten strzał. Co postanowi sędzia? Od rzutu wolnego grę wznowi Zagłębie Lubin. Drużyna Zagłębia wprowadza rezerwowego. Johansson. Bartosz Slisz. Dobra presja teraz, mają piłkę. Jest podanie w ofensywie, co dalej? No, teraz naprawdę zanosiło się na gola, ale obrońca w porę interweniował. Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Teraz krótkie rozegranie. I strzał na bramkę! Nie, nie dał się zaskoczyć, świetnie wybronił. Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. Sokołowski uderza na bramkę! Zablokowany ten strzał. Sędzia przerywa grę. To chyba dobra decyzja, choć odłożona w czasie. Przywilej korzyści nic im nie dał, będzie więc wolny.
I jest bramka! Piłkarz jeszcze ostatni raz spojrzał na bramkarza, a potem spokojnie posłał piłkę do siatki.
Teraz oglądamy ponownie wykonanie tej jedenastki. Praktycznie nie można mieć żadnych zastrzeżeń do tego uderzenia. Spokojne, w dolny narożnik. No i dziękuję.
Powiększają przewagę pięć do zera. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Starzyński. Tomasz Makowski. Stracona piłka. Mateusz Wieteska. Sokołowski. No i tak to jest, proszę Państwa. Kiedy wynik jest korzystny, to trzeba poszanować piłkę. Wieteska. Artur Jędrzejczyk. Sokołowski. Uwaga, mamy dobre, prostopadłe podanie. Nadal coś z tego może być. Filip Mladenović. Ale strzał zablokowany. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Uwaga, wychodzi sam na sam. Ale szatak teraz na piłkę. Nie skorzystali jednak na puszczeniu gry. Tracą piłkę po tym faulu, więc sędzia postanawia jednak przyznać rzut wolny. Jędrzejczyk. Slisz. Mladenović. Artur Jędrzejczyk. Mateusz Wieteska. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Do Filipa Starzyńskiego. Dali mu miejsce, może stąd dośrodkować. Filip Starzyński przy piłce. Zbyt słaba centra, ląduje w rękach bramkarza. Jest potwierdzenie, tylko dwie minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Mladenović. Slisz. Mladenović. I oto ostatni gwizdek sędziego. Legia z kompletem punktów.